Cześć, po raz kolejny i ostatni Norwegia. Wracamy właśnie do Polski. E, Jesteśmy pod Motor Forum. E, Już kierujemy się w stronę Szwecji. Tutaj właśnie nagrywaliśmy jeszcze materiał z Przemkiem, który ogarnął nam samochody do testów, za co jeszcze raz bardzo dziękuję. E, Xpeng P siedem, Xpeng G trzy, Renault Zoe, M G E V, Hongqi, naprawdę masa samochodów. A teraz wracamy Teslą naszą i jedzie z nami jeszcze Mercedes E Q V. Ten tutaj. Zobaczymy, jak te dwa samochody e, będą miały się na trasie. Zapraszam Was do oglądania. Jak Damaris? M G?
Bardzo przyjemne, bardzo wygodne fotele i naprawdę przestronne auto. I właśnie Przemek powiedział, że jak jechał nim do Polski, to nie był zmęczony i myślę, że jak najbardziej komfortowo można by było jechać i faktycznie cena bardzo zachęca.
Zoe czy Hongqi? <laughs>
Zoe.
To jest tak trudne pytanie, mój drogi.
Tesla czy M G?
Elon Musk.
<laughs>
A ja powiem, że Xpeng P siedem.
A ja powiem, że
Tak?
Target Performance.
a ja powiem, że ja najbardziej chciałbym pojechać z tym E Q V.
P siedem?
I no, no super auto.
To może być fajna, no naprawdę.
Bardzo lubię.
Też Xpengiem P siedem, no nie mamy go tutaj, został w domu.
Twój pierwszy raz w E Q V?
Tak, pierwszy.
Jak?
Przyznam, że bardzo ładnie. Tak naprawdę jak ten desktop cały, jeżeli chodzi o wygląd, no wiadomo, że tutaj w E Q S-ie jest po długości cały ekran, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o ramy kształtowe, no to tak zachowane według, według standardu elektrycznego Mercedesa. Więc fajnie. Fajnie. A jaka tu jest? A, stówka, dziewięćdziesiątka bateria.
To jest...
dziewięćdziesiąt dostępny jest. sto kilowatów jest bateria.
Jak, jak Hongqi.
Hong.
Nasze ulubione nowe. Ale siedzi mocno.
Siedzi mocno.
<laughs> Ładowność ma sporą.
O, jak zobaczysz, jak to jest zapakowane.
Ej, naprawdę fajne. No.
Oj.
Oj.
Więcej się już nie dało spakować.
No, akurat właśnie tutaj się y, odbywa przeprowadzka z Norwegii do Hiszpanii.
Nie, bardzo ładnie.
Więc da się elektrykiem.
Da się, da się.
No i ładowanie robicie sobie co jakieś dwieście, dwieście, dwieście pięćdziesiąt kilometrów na Ionity.
dwieście, dwieście pięćdziesiąt.
Samochód przyjmuje sto dziesięć kilowatów, więc idealnie, żeby coś sobie zjeść i wypić kawkę i można jechać dalej.
Więcej niż...
Także teraz śmigamy razem i będziemy się gdzieś pewnie po drodze razem ładować.
No, wygląda ładnie, obiecująco.
<laughs> Kobiety przy, po tym przy masce, obiecująco.
Miałaś Twingo?
Tak.
Ta, takie pierwsze?
E, bo w ogóle była automatyczna skrzynia biegów.
Na razie, Przemek.
Na razie.
Dzięki, cześć.
Do następnego razu.
Ooh, girl, nah, nah. Baby girl, don't need to flex. Dance to the rhythm and you do all the rest. Ooh, girl, nah.
Dojechaliśmy na pierwszy supercharger. Jest tutaj też ładowarka InCharge, gdzie Mercedes będzie się ładował. Nasze zużycie do ostatniego ładowania sto sześćdziesiąt kilometrów przejechaliśmy. Średnio dziewiętnaście przecinek jeden kilowatogodziny. To jest spoko. Tutaj jest znak informujący, że maksymalnie można się ładować trzydzieści minut. I tu pojawia się problem i teraz widzimy zalety Tesli po raz kolejny. Ilość stanowisk. Tutaj jeszcze tam po drugiej stronie. A tutaj jest tylko jedno złącze C C S. I pani będzie ładować jeszcze piętnaście minut, więc tutaj z Mercedesem będzie trochę gorzej. Mercedes przy pełnym załadowaniu miał trzydzieści trzy kilowatogodziny zużycia i podczas gdy sobie rozmawialiśmy i Tesla się naładowała jakieś dwadzieścia minut do sześćdziesięciu sześciu procent, okazało się, że Mercedesowi przerwało się ładowanie, więc chłopacy będą musieli tu zos-, zostać trochę dłużej, ale i tak idą jeść. Na razie! Wzajemnie, cześć! No a my jedziemy dalej. sto osiemdziesiąt kilometrów do kolejnej ładowarki. Dojechaliśmy już do Kar- Karlskrony, skąd mamy prom Stena Line do Gdyni. I przyjechaliśmy tutaj, żeby zobaczyć superchargery nieoficjalne, które na PlugShare widnieją tutaj. I to są superchargery, które nie są oficjalne, czyli nie są na mapie, nie było ich nigdy na mapie, ale mogły ładować z mocą do sześćdziesięciu kilowatów. No i okazało się, że niestety już ich nie ma, więc widocznie Tesla się musiała do tego jakoś doczepić, bo podobno właściciel chyba restauracji postawił je sobie tutaj, e, kupił gdzieś i postawił na wzór superchargerów i mogły ładować z mocą sześćdziesiąt kilowatów. I no ale niestety ich już tutaj nie ma. Były darmowe nawet, ale no niestety nie naładujemy się, więc jedziemy na prom na trzydziestu procentach i liczę, że uda nam się naładować na promie. Podobno czasami da się podłączyć do gniazdka siłowego. Miejmy nadzieję, że tym razem też tak będzie, bo jak nie, to będziemy musieli się ładować w Polsce na Greenwayu albo na Ionity. Dojechaliśmy już na miejsce i wróciliśmy do... Wróciliśmy po prostu na ziemię, tak to mogę śmiało powiedzieć. Bardzo negatywne pierwsze wrażenie, gdy wjeżdża się do Polski. Niestety przez to, że nie zdążyliśmy naładować samochodu w Szwecji, to przypłynęliśmy statkiem do Gdyni. Na prawie nie, nie, niecałych trzydziestu procentach zjechaliśmy ze statku i pojechaliśmy na pierwszą stację ładowania Greenwaya, zajęta przez samochód Żabki ładujący się. Druga ładowarka Greenwaya zajęta przez inny ładujący się samochód i pan jeszcze godzinę będzie ładował. Nie, oczywiście nie mam nic przeciwko, bo po to są, żeby korzystać, ale tylko mówię, że dwie ładowarki zajęte. Trzecia, Orlen, maksymalna moc ładowania dwa czy trzy kilowatogodziny na C C S-ie, czy jakiś błąd z ładowarką.
I dopiero czwarta ładowarka na Orlenie, pięćdziesiąt kilowatów. E, Potem dwie kolejne ładowarki na trasie S siedem do Warszawy, sto kilowatów uratowały nam życie. I to po raz kolejny motywuje mnie, żeby robić dalej to, co robię, bo wiem, że jeszcze długa droga przed nami i że jeszcze wiele musi się zmienić, żeby elektromobilność była tak normalną i przyziemną rzeczą, jaką jest w Norwegii. I jeszcze dużo przed nami do zrobienia, dlatego ja jeszcze przez kilka najbliższych lat mam też dużo do zrobienia, dużo do tłumaczenia, pokazywania, wspierania, promowania i tym będę się dalej zajmował. Ten wyjazd dał mi po raz kolejny dużo do myślenia i pokazał mi, jak duża różnica jest między tymi dwoma krajami. Ja, wie, ja wiem, że ta różnica jest duża, ale, ale uświadomiło mi to, jak dużo jeszcze jest przed nami do zrobienia. I mam nadzieję, że też to widzieliście i że wam się podobało. Ja wam dziękuję za oglądanie, dziękuję wszystkim patronom za wsparcie. Dzięki wam ten wyjazd mógł dojść do skutku i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!
Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain when there should be?